Znów ukradli wam catering spod drzwi? A może po prostu dostawca was wkręca i dostarcza piętro lub dwa niżej?
Nie jest taki jak dawniej.
Bo mu się nie chce wchodzić.
Nasze
Jest już wyjście, a nawet dwa. Po pierwsze, zawsze możecie zmienić dostawcę. Ale jeżeli jednak chcecie, by nim pozostał, bo to jest ten jedyny, a wiecie, że waszym jedzeniem częstują się sąsiedzi lub kruki, to można się zabezpieczyć. A w miejsce można się zabezpieczyć damy trzeba się zabezpieczyć. Można zamontować zabezpieczenie jak w filmach, czy kamerę, o której wspomniałem w poprzednim filmie, albo po prostu wideodzwonek dorbell Tuya Smart Life z funkcjami wideorozmowy z wideorejestratorem. Video Doorbell Ultra H D Two-Way Talk Wi-Fi, czyli wideodzwonek działający w systemie Tuya Smart Life. Zastanawialiście się, czy jest sposób na to, by widzieć, co się dzieje przed drzwiami waszego mieszkania, czy przed bramą waszego domu, nawet a zwłaszcza wtedy, gdy was w domu nie ma? Czy istnieje urządzenie łączące w sobie kamerę wideo, która może pełnić funkcję nadzoru wideo z dzwonkiem do drzwi? Standardowo do komunikacji z gościem stojącym przed zdalnie otwieraną furtką służą domofony czy wideodomofony, dzięki którym zdalnie wpuścicie go na posesję. To urządzenie jednak tej funkcji nie posiada, czyli zdalnego otwierania drzwi. Ale, ale nie wszystkim jest ta funkcja potrzebna, a wiele rozwiązań tego typu po prostu lepiej, gdy zbędnych gadżetów i funkcji nie ma. W tym przypadku jest ona całkowicie niepotrzebna. Video doorbell, czyli wideodzwonek, to urządzenie proste w obsłudze i montażu. Sprzęcik przychodzi kompletnie. To jest w zestawie otrzymujemy uchwyt do montażu na drzwiach lub ścianie, a nawet dwa ogniwa osiemnaście sześćdziesiąt pięć o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, przynajmniej tak wynika z e, oznaczeń. W pudełku e, znajdują się również niezbędne kołki rozporowe wraz z wkrętami oraz dwie śruby łączące Uchwyt z dzwonkiem. Aby urządzenia tego typu działały, należy skonfigurować, to znaczy sparować je z, za pomocą aplikacji i telefonu. Dzięki temu będzie działało w naszej sieci Tuya. Co jest konieczne do funkcjonowania wideodzwonka? Jako że jest to urządzenie elektryczne, zazwyczaj przydaje się prąd. I prąd możemy mieć z dwóch źródeł. Po pierwsze z akumulatorów dołączonych do zestawu, a po drugie z portu micro U S B, czyli zewnętrznego zasilania pięć woltów. Drugim niezbędnym elementem jest sieć Wi-Fi, działająca na częstotliwościach dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Skoro już się upewniliśmy, że jest prąd, to dzwonek zacznie do nas gadać. Niezbędne jest sparowanie urządzenia i dodanie go do aplikacji Tuya lub Smart Life. Jest to banalnie proste. No teraz będziecie powiadamiani na komórkę o tym, że ktoś dzwoni. I tak długo jak jesteście w zasięgu internetu, może ktoś do Was zadzwonić. Możecie również poprowadzić wideorozmowę, to jest Wy będziecie widzieć gościa, no i oczywiście go słyszeć, a on będzie słyszeć Was. Możecie również w każdym momencie połączyć się z kamerą i spojrzeć na to, co dzieje się teraz przed drzwiami. Możecie również to nagrać na telefon, do chmury, przy pomocy płatnej subskrypcji lub na kartę S D. Czy to się przydaje? Czasem jak najbardziej. Do czego taki wideodzwonek się nada? Do komunikacji furtka dom, gdzie słyszymy i widzimy, co się dzieje przed domem. Do umieszczenia go przed lub na drzwiach domu. Możliwe jest również zapis na kartę pamięci ukrytą w dzwonku. A jakiej jakości jest materiał z tego dzwonka? Myślę, że jest jak najbardziej ok. Możemy nagrywać w dwóch trybach S D i H D. W obu obraz jest poprawny i spełnia jak najbardziej wymagania co do tego typu urządzeń. To już wszystko na dziś. Co myślicie o Video Doorbell? Dajcie znać w komentarzach. Kto nie subskrybuje, to polecam, dzwoneczek i takie tam. Do zobaczenia, smartomaniacy. Dobrano, do widzenia, na razie, cześć.